Dzień dobry, witam wszystkich. Jak to w życiu bywa, plany były, ale niestety się rozsypały. I tak dzień przed wyjazdem, w piątek, nie miałem zielonego pojęcia, gdzie i z kim by się wybrać. Ale okazało się, że mój znajomy jest w Szklarskiej Porębie i właśnie dnia następnego stamtąd wracają, więc stwierdziłem, że wyjadę im naprzeciw i spotkamy się po trasie. I tak dzięki temu powstała bardzo fajna trasa, na którą serdecznie zapraszam. Ze znajomymi spotykam się w okolicach Kamiennej Góry, by po chwili ruszyć dalej na południe. Jedziemy w stronę Olszyny, następnie w miejscowości Chełmsko Śląskie mijamy dosyć ciekawą atrakcję, jaką jest, jaką są domy tkaczy. Dalej drogą sądecką y, zmierzamy na Przełęcz Chełmską, gdzie po chwili zatrzymujemy się na punkcie widokowym.
Jedziemy dalej na Mieroszów, następnie skręcamy w lewo, żeby przeciąć Park Krajobrazowy Sudety Wałbrzyskie. Po chwili skręcamy w prawo na drogę numer trzysta osiemdziesiąt, żeby dojechać do Głuszycy. Droga trzysta osiemdziesiąt oferowała nam świetny asfalt oraz piękne widoki. Z Głuszycy kierujemy się w stronę Jugowa, żeby wjechać na Przełęcz Jugowską. Generalnie szczerze mogę polecić tą trasę z racji tego, że po pierwsze jest bardzo dobry asfalt, po drugie oferuje nam naprawdę bardzo ładne widoki. Przełęcz Jugowska położona jest w zachodnio-północnej części Sudetów Środkowych, stanowiąc ważne siodło między wzniesieniami Rymarza i Koziej Równi. Wysokość tego miejsca wynosi osiemset pięć metrów nad poziomem morza, co czyni ją jednym z ważniejszych punktów na mapie Gór Sowich. Przełęcz ta od wieków stanowiła ważny punkt komunikacyjny, co przyczyniło się do rozwoju pobliskiej miejscowości Jugów. Okolice przełęczy charakteryzują się świerkowo-bukowym piętrem regla dolnego. To sprawia, że są idealnym miejscem na piesze wędrówki.
W pobliżu przełęczy znajduje się malownicze miejsce Jugowska Polana. To przestronna i rozległa polana, otoczona gęstymi lasami, oferująca wspaniałe widoki na okoliczne wzniesienia. Góry Sowie stanowią jedno z tych miejsc, które nie zostały zadeptane stopami milionów turystów. Nadal można znaleźć tutaj prawdziwy spokój i wytchnienie od codziennej gonitwy. Szukasz miejsca, do którego nie dotarła jeszcze komercja? Poznaj Przełęcz Jugowską i jej okolice. W Łagiewnikach na stacji postanowiliśmy ze znajomymi, że ja już pojadę swoim tempem. Niestety była znaczna różnica w prędkościach naszej wspólnej podróży, dlatego żebym już nie musiał za bardzo czekać za moimi znajomymi, to podjęliśmy decyzję, że jedziemy osobno. Powrót był dosyć męczący z racji tego, że utworzył się bardzo długi korek przed Wrocławiem, ale jak tylko wjechałem na obwodnicę Wrocławia, od razu tempo wzrosło. Nasza podróż obyła się bez żadnych większych przygód. Dojechaliśmy bezpiecznie, cali i zdrowi oraz bardzo uśmiechnięci. Z racji braku czasu moje filmy powstają bardzo w nieregularnych odstępach czasowych. Niestety nie do końca montuję je tak, jakbym tego chciał, ale to jest tylko dodatek do mojej corocznej wakacyjnej podróży na motocyklu. Więc pozdrawiam Was wszystkich. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.